Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Cześć moi drodzy.
Siema.
Słuchajcie, zbliża się wspaniały czas, święta. I z tego tytułu chcieliśmy Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Brunner,
Pani tu? A, teraz ja mówię. Słuchajcie, chcielibyśmy wam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji tych świąt. Niestety wszelkie nasze plany, większe, mniejsze, pokrzyżowały nam sprawy pandemiczne, że tak to nazwę. Pandemia tak zwana. Eee, jakieś rzeczy odsunęły się w dalszy plan, ale nie traćmy nadziei. Myślę, że to wszystko kiedyś wróci i zrealizujemy swoje plany, czego bardzo, bardzo gorąco wam życzę. Życzę wam również wszystkiego ostrego, wszystkiego leśnego, dużych sopli na brodzie i siarczystego mrozu przede wszystkim, jeśli wybieracie się gdzieś zimą, wiadomo gdzie, gdzieś w plener.
najbliższy ten czas spędźcie ze swoimi rodzinami, bądźcie blisko, bądźcie pogodni,
Albo i nie.
albo i nie. <laughs> Miejcie w sobie bardzo dużo empatii.
Pamiętajcie również, że to, co robimy, to, co lubimy, to, co kochamy, ma być przede wszystkim dla nas dobrą zabawą. Mamy się tym bawić, mamy się tym cieszyć, ma to być odskocznia od dnia codziennego, od, od tych trosk, kłopotów, większych, mniejszych zmartwień. I bądźmy naprawdę dla siebie fajni, wyrozumiali, bądźmy razem po prostu, mówmy tym samym językiem Żeby to było fajne. Jeśli to kochacie oczywiście.
Bawcie się swoją pasją. Pozdrawiamy zresztą e, i składamy życzenia całej braci outdoorowej. E, wszyscy, wszystkich, e, którzy mają pasję, którzy lubią się bawić, którzy lubią spędzać czas poza domem w taki bądź inny sposób, żeby ta wasza pasja się rozwijała, czego wam życzymy.
Słuchajcie, nie przedłużając, wszystkiego dobrego.
Trzymajcie się ciepło. E, mam nadzieję, że nowy rok rozpocze-, rozpoczniecie tak jak my, bo my go mamy w planach rozpocząć e, czterodniowym kampem. E, miejmy nadzieję, że życie nie pokrzyżuje nam planów i zrealizujemy e, swoje założenia. Miejcie plany na nowy rok, realizujcie je i mam nadzieję, że widzimy się w terenie.
Dokładnie. Wiecie co z tymi planami to jest tak, że czasami warto po prostu e, spakować ten plecak i powiedzieć sobie, dobra, spieprzam już do lasu. I, i, i to jest też fajne, że, że po prostu tak jest, że coś wam zaświta w głowie, wychodzicie z domu, jedziecie do lasu, spędzacie z kumplem sami, z dwoma kumplami, nie wiem, z kimkolwiek tam sobie chcecie. E, e, wolny czas, nawet niekoniecznie na, na noc, dwie, trzy, nawet wyskoczyć na kilka godzin do lasu, e, złapać ten dystans i mieć to wszystko wiadomo gdzie, nie? Pozdrawiam serdecznie jeszcze raz. Manitu,
Brother,
trzymajcie się gorąco.
najlepszego. Pozdrawiamy i do zobaczenia.
Hej.